Tak właściwie to mówiąc o starej uliczce Stare Jatki, nie można pominąć ulicy Malarskiej, bo historycy nazywają tę uliczkę pełną kramów Jatki przy ulicy Malarskiej. My dzisiaj zajmiemy się tylko starymi lub, jak brzmi inna nazwa, wielkimi jatkami. Dlaczego wielkimi? Już wyjaśniam. Otóż we Wrocławiu mięsem handlowano także w innym miejscu. Pamiętamy o tym choćby z programu o placu Nowy Targ. Lecz stare jatki były pierwsze, a wzmianki o tym pochodzą już z XII wieku. Na uwagę zasługuje fakt, że wówczas tworzyły się monopole i tak stare jatki zostały objęte prawem mili. I wcale nie chodzi tu o słynnego piłkarza Sebastiana. Prawo to stanowiło, że w promieniu jednej mili od murów miasta nie można było handlować mięsem, a warto wspomnieć, że w tamtym czasie jedna mila wynosiła około 7 kilometrów. Inną ciekawostką jest to, że na starych jatkach nie wolno było prowadzić uboju zwierząt. Ciekawe były także przepisy określające, jak długo mięso mogło być sprzedawane. Decydowały o tym względy higieniczne i tak latem mięso należało sprzedać tego samego dnia, co był ubój, a najpóźniej do południa dnia następnego. Jesienią i zimą termin ten wydłużano o jeden dzień. Mięso przed upałami chroniła specjalna konstrukcja kramów, nad którymi tworzono podcienie. Podcienie te były także wykorzystywane jako miejsce, gdzie wieszano mięso, eksponując je. Ubój zwierząt był przywilejem nadawanym przez księcia i rzeźnikiem mógł być tylko właściciel jatki. Założycielem starych jatek był książę Bolesław Rogatka, który podarował je wójtowi Wrocławia, co wielce zmartwiło jego synów, gdyż kramy mięsne przynosiły właścicielowi pokaźny zysk. Kolejną ciekawostką jest to, że jatki nie mogły mieścić się w domu mieszkalnym, lecz właściciele jatek w sprytny sposób zaczęli obchodzić ten zakaz. Nad swoimi sklepami, które od XIV wieku stały się już murowane, wznosili mieszkania, do których wchodziło się właśnie od ulicy Malarskiej. Tak więc wyjaśniła się zagadka, dlaczego mówi się jatki przy ulicy Malarskiej. Tym samym jatki stały się zapleczem lub oficyną ulicy Malarskiej, ale o tym będziemy opowiadać w oddzielnym programie.
Wchodząc natomiast w ten malowniczy i niepowtarzalny zaułek, możemy dostrzec biegnący jego środkiem średniowieczny rynsztok. Teraz już nie spływa nim krew zwierząt, gdyż po odrestaurowaniu jatek po II wojnie światowej kramy oddano we władanie artystom, co stanowi także nawiązanie do ulicy Malarskiej, która swoją nazwę wzięła od siedziby cechu malarzy, a dzisiaj na kramach jatek można spotkać galerię wszelkich przedstawicieli sztuki. Można także kupić przeróżne akcesoria służące właśnie artystom, a mający nieopodal swoją pracownię wrocławski artysta Eugeniusz Getz-Stankiewicz na jatkach umieścił swoje dzieło. Jest nim tabliczka z równaniem 1 plus 1 równa się 2. Tabliczka ta jest hołdem oddanym prostym działaniom i nosi tytuł Ku czci prostych działań. Jednak żeby zachować pamięć o tym, że kiedyś na starych jatkach handlowano mięsem, dzięki staraniom Piotra Wieczorka, prezesa Okręgu Wrocławskiego Związku Polskich Artystów Plastyków, na jatkach postawiono pomnik ku czci zwierząt rzeźnych. I tak koło rynsztoka stoją sobie odlane z brązu koza, kogut, królik, gęś z jajkiem i świnia. Przy pomniku widzimy tabliczkę z napisem Ku czci zwierząt rzeźnych konsumenci. I jest to chyba jedyne miejsce na świecie, gdzie zwierzęta rzeźne mają swój pomnik.